Drodzy widzowie, mamy dla Was wiadomość, która dosłownie zrewolucjonizowała Polskę. Sejm właśnie ogłosił decyzję, która wstrząsnęła milionami obywateli, szczególnie osobami starszymi. Co się wydarzyło? Jakie zmiany czekają emerytów, rencistów i osoby po sześćdziesiątym roku życia? W dzisiejszym materiale zagłębiamy się w szczegóły tej przełomowej reformy, która może całkowicie odmienić życie seniorów w naszym kraju. Czy mówimy o nowych świadczeniach finansowych, zmianach w emeryturach, czy może o zupełnie nowym wsparciu, które ułatwi codzienne życie? Jeśli chcecie być na bieżąco z informacjami, które mogą zmienić wasze życie, polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić żadnych kluczowych wiadomości. Wasze wsparcie motywuje nas do tworzenia kolejnych materiałów. Ta decyzja pojawiła się niespodziewanie, bez żadnych wcześniejszych zapowiedzi, co tylko po emocje wśród Polaków. Eksperci nazywają to największą zmianą w polityce społecznej od czasu wprowadzenia trzynastego stycznia dwa tysiące czternastego roku emerytury. Rządzący zapewniają, że chodzi o sprawiedliwość społeczną i realną pomoc dla seniorów. Ale czy to prawdziwy przełom, czy tylko polityczna gra przed wyborami? W tym filmie omówimy, co dokładnie ogłoszono, kogo dotyczy ta decyzja i jak szybko może wejść w życie. Dowiecie się też, jak przygotować się na zmiany i co zrobić, by w pełni skorzystać z nowych możliwości. Zostańcie z nami do końca, bo te informacje mogą być kluczowe dla Was i Waszych bliskich. Co sądzicie o tej decyzji? Podzielcie się opinią w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić lajka oraz zasubskrybować kanału. Co się stało? Sekrety decyzji Sejmu. To nie jest zwykła zmiana, to prawdziwa rewolucja w podejściu do seniorów. Sejm, bez żadnych przecieków czy medialnych zapowiedzi, przegłosował uchwałę, która, jak twierdzi marszałek, otwiera nowy etap w polityce społecznej Polski. Brzmi to niezwykle poważnie, ale co tak naprawdę się za tym kryje? Z pierwszych informacji wynika, że mamy do czynienia z gruntownymi zmianami w systemie wsparcia dla osób starszych. Najważniejszym punktem jest wprowadzenie nowego świadczenia solidarnościowego dla seniorów po sześćdziesiątym siódmym roku życia, którzy nie pracują zawodowo i mają niskie dochody. To wsparcie ma wynosić od osiemset do tysiąca dwustu złotych miesięcznie, niezależnie od obecnej emerytury czy renty, i co istotne, będzie przyznawane automatycznie. To oznacza, że seniorzy nie będą musieli wypełniać stosów dokumentów ani biegać po urzędach. ZUS, na podstawie swoich danych, sam zidentyfikuje uprawn. Jak oceniacie takie podejście? Dajcie znać w komentarzach, polubcie film i zasubskrybujcie nasz kanał, by śledzić kolejne aktualizacje. Przełom w waloryzacji emerytur. To nie wszystko. Kolejna ważna zmiana to dwukrotna waloryzacja emerytur i rent w ciągu roku, która ma zostać wprowadzona już od przyszłego roku. Dzięki temu świadczenia będą szybciej dostosowywane do rosnących kosztów życia i inflacji, co zapewni seniorom realną ochronę ich dochodów. Minister finansów, pytany o finansowanie tej reformy, stwierdził, seniorzy to fundament naszego społeczeństwa. Nie możemy na nich oszczędzać, państwo musi im pomóc.
Te słowa brzmią obiecująco, ale czy budżet państwa udźwignie takie zmiany? Czy to rozwiązanie na stałe, czy tylko chwilowa obietnica? Co myślicie o takich zapowiedziach? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach i pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować kanał. Realna pomoc czy kampania wyborcza? Decyzja Sejmu została przegłosowana miażdżącą większością głosów, a pierwsze wypłaty nowego świadczenia mają ruszyć już w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To nie jest luźny pomysł, to formalnie przyjęta ustawa, która wkrótce zacznie być wdrażana. Oczywiście, szczegóły, takie jak progi dochodowe czy dokładne procedury, są jeszcze w trakcie opracowywania, ale kierunek zmian jest jasny. Dla seniorów żyjących z emerytur na poziomie szesnaście zero zero osiemnaście zero zero złotych, dodatkowo osiemset dwanaście zero zero złotych miesięcznie to nie fanaberia, a konieczność szansa na opłacenie rachunków, zakup leków czy normalne życie bez ciągłego zaciskania pasa. Co więcej, ekonomiści podkreślają, że te środki wrócą do lokalnej gospodarki, bo seniorzy wydają pieniądze w małych sklepach, aptekach i u lokalnych usługodawców. Co może napędzić rozwój regionów? Jak oceniacie ten efekt dominy? Dajcie znać w komentarzach, polubcie film i zasubskrybujcie nasz kanał. Symboliczne uznanie dla seniorów. Ta decyzja to coś więcej niż tylko wsparcie finansowe, to także symboliczny gest wobec seniorów, którzy przez lata czuli się niedoceniani. To sygnał, że państwo dostrzega ich potrzeby i docenia ich ogromny wkład w budowanie Polski. W mediach społecznościowych pojawiają się komentarze pełne nadziei, ale też sceptycyzmu. Zobaczymy, jak pieniądze pojawią się na koncie. To zrozumiałe, bo wcześniejsze obietnice polityczne nie zawsze były realizowane. Tym razem jednak wszystko wskazuje na to, że mamy do czynienia z czymś konkretnym i realnym. Co sądzicie o takim podejściu? Czy czujecie, że seniorzy są w końcu zauważani? Podzielcie się opinią w komentarzach i nie zapomnijcie polubić filmu oraz zasubskrybować kanału. Jak się przygotować na zmiany? W najbliższych tygodniach pojawią się szczegóły dotyczące zasad przyznawania świadczenia, sposobu jego wypłaty oraz tego, kto dokładnie będzie mógł z niego skorzystać. Już teraz warto informować bliskich i znajomych o tych zmianach, by nikt nie przegapił tej szansy. Udostępnijcie ten film rodzinie, sąsiadom i przyjaciołom, aby dotarł do jak największej liczby osób. Zachęcamy też do zapisania tych informacji, bo od stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku życie wielu seniorów może się zmienić na lepsze. Wasz głos ma znaczenie, to dzięki apelom i inicjatywom seniorów ta decyzja mogła zostać podjęta. Pokazaliście, że potraficie się zjednoczyć i walczyć o swoje prawa, za to należy się ogromny szacunek. Drodzy Państwo, będziemy na bieżąco monitorować sytuację i informować Was o wszystkich nowościach związanych z tą reformą.
Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić kolejnych ważnych wiadomości. Wasze polubienia i subskrypcje pomagają nam docierać do większej liczby osób, które potrzebują tych informacji. Dziękujemy za zaufanie i za to, że jesteście z nami. Udostępnijcie film, by dotrzeć do seniorów i ich bliskich, i do zobaczenia w następnym materiale.